Hello there, dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk i witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku. Będziemy sobie na Naboo, ale tak konkretniej to będziemy na krążowniku Republiki w Venatorze. Tak, na Venatorze będziemy się tam
Stawiasz moją cierpliwość na
napierniczać.
Czas na walkę o waszą ulotną uwagę.
A tu Wuder coś tam kombinuje za naszymi plecami.
Powitajcie największych bohaterów, najgorszych złoczyńców i najlepszych w autopromocji gwiazdorów.
Oczywiście jestem...
Dalece przewyższają twoje. A teraz
O. Nie! Ała! O kurde, ej, dlaczego mi ten...
Natychmiastowa śmierć dla jasnej strony.
Halo! O nie! Ej, dlaczego mi tak dziwnie ten...
Przewagę zdobywają ci straszniejsi.
Co jest grane? Kurde, no nie. Tak nie być nie może. Tak być nie może być.
Dominacja zła trwa dalej. Dobro triumfuje nad złem.
Ha, ha, ha. Chcesz latać? To polatamy sobie razem.
Zło obejmuje prowadzenie.
Gol! Yoda, Yoda, Doda, Yoda! Kurczę.
Nieczyste zagrywki opłaciły się ciemnej stronie.
Dlaczego oni się respią mi na plecach? O. O, o.
Przewagę zdobywają ci straszniejsi.
Dobra. Ha, dostaliście mieczem w łeb. Ej. Lecimy! Rej! O, o. Dlaczego tak dziwnie to zrobiłem? Halo? Trochę dziwnie, dziwacznie. O.
To było łatwe.
Lecimy, KENOBII, do twojego serialu prosto, nie? O, o. Nie! O, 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 o nie! Uciekaj.
<laughs> O kur...
Myślicie więcej.
O, pff, ale
Bohaterowie nie mogą powstrzymać szału Maula.
dziwnie spadł. Ale pajac. O kurde. Ej, dawać mi go. Dawać mi go. Dawać jodeła. A! Kurczę, no. Anakin i z Obi-Wanem tam byli. Na miejscu. Odeprzeli mój... Odparli mój atak. O kurde.
Połowa zapewnić sobie prawo do wiecznych przechwałek.
Nie masz już staminy? O nie, no już se naładował, skubaniec. Bardzo szybko zresztą. Aha, kurczę no. Trochę nie wyszło. Jak chciałem, ale... Dawaj go! O, dobra. Aha. Ho, ho. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ale bardzo się szybko respią. Bardzo się szybko respią i... Ja się tak szybko nie respiłem. I tak bardzo...
Uświadomimy im, że już
Bardzo blisko nich, nie?
Przepraszam za zamieszanie.
Kurczę, no. <laughs> Ale poleciał! O ścianę, jak baranem o ścianę, nie? Tak baranem w ścianę leciał. <laughs> Ale Dooku ich rąbie ładnie. Jak na trąbie, o. O nie. Kurczę. O, elegancko.
Niech wasza drużyna ustali.
Aha.
Jęcz i wij się.
Aha, ale dostali mieczem świetlnym. O ty, chamie. Będziesz mi to... O nie! Kurczę, ciachnął mnie. Ciachnął mnie. Udało mu się mnie ciachnąć. Tak, ciachu, rachu, ciachu i do piachu.
Moja zwierzyna.
O.
Wyczułam twój strach.
Moja zwierzyna!
Dobrze władasz mieczem. Prowadzi moc.
O.
No nie, dlaczego?
Pozostaje nam jedynie zliczyć ciała pozostawione na polu bitwy przez hrabiego Dooku.
Aha. Okej, dobra. To by było chyba na tyle w tym odcinku. Bardzo szybko, bardzo easy. No to powiem, ale kurczę, <laughs> ale mi kradli mi kile, no. Co za złodzieje, nie? <laughs> Co za złodzieje. O, tu jest taki złodziej. Aż zakryli mu oczy. <laughs> Nie no, żartuję. Także dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. Elo, elo, elo. <laughs> Elo.